Cześć kochani, ten film poświęcę lodowcom świata, jak powstają, w sensie w jakich warunkach, co to jest granica wiecznego śniegu. Powiem Wam też trochę o budowie lodowca, sorry, że tak dyszę, ale przed chwilą biegałam. Powiem Wam też o rodzajach lodowców, trochę o lądolodach, granicy wiecznego śniegu i tak dalej. Zaczynamy. A więc kochani, lodowiec jest to trwałe nagromadzenie lodu, które powstaje na lądzie z przeobrażenia ogromnych mas śniegu. I teraz takie lodowce, kochani, czy górskie, czy lądolody, one pokrywają 11% powierzchni lądowej świata. Występują na wszystkich kontynentach, sorki, z wyjątkiem Australii. To jest jedyny kontynent, na których one nie występują. Woda, która jest uwięziona w lodowcach, stanowi aż 68% zasobów słodkiej wody na Ziemi. Aby mógł powstać taki lodowiec, muszą być spełnione trzy warunki. I kiedyś, pamiętam, było pytanie na maturze, jakie warunki muszą być spełnione, aby powstał taki lodowiec. Po pierwsze, sama nazwa lodowiec to musi się Wam od razu skojarzyć z tym, że musi być dość duża ilość opadów śniegu. Po drugie, niska temperatura powietrza. Po trzecie, musi być dobra rzeźba terenu, bo wiadomo, że takie lodowce na jakichś, nie wiem, stromych zboczach, wiadomo, nie mają szans powstać. Musi być płaska dosyć powierzchnia i tak dalej. Dobra, i słuchajcie. Powstawanie takiego lodu. Po pierwsze śnieg, czyli gromadzenie się śniegu pochodzącego z opadów oraz <clears throat> dostarczonego na przykład przez wiatr podczas na przykład, nie wiem, zamieci. Dalej powstaje coś takiego jak firn. Co to jest firn? Jest to wielokrotnie powtarzające się częściowe topnienie śniegu w dzień i ponowne zamarzanie w nocy. Powoduje, że płatki śniegu zamarzają i zmieniają się, znaczy płatki śniegu już są w sensie zamarznięte, no ale dobra, zmieniają się w ziarenka lodu, zwane firnem. Następnie powstaje lód firnowy, czyli ten cały nasz firn zwiększa, w sensie zwiększa się nacisk położonych wyżej warstw, tak? Czyli coraz więcej pada i właśnie powstaje tak jakby ten nacisk położonych tych warstw, które są wyżej, powoduje topnienie się śniegu i pojawienie się wody, która spływa w dół i zamarza, spajając lodowe ziarna w lód firnowy. Jest on bardzo gęsty i zawiera około 30% powietrza. Na końcu powstaje lód lodowcowy, czyli wzrasta ciśnienie, prowadząc do powstania lodu lodowcowego, odznaczającego się właściwościami masy plastycznej i który zawiera mniej więcej, mniej niż powiedzmy 20%. Dalej.
Teraz przedstawię Wam, kochani, co to jest granica wiecznego śniegu. To jest taki tutaj wykresik i to jest granica, która powstaje w miejscach, gdzie w ciągu roku więcej śniegu spada niż ubywa. I teraz tak, na dole macie szerokości geograficzne, a tutaj macie wartość, tak jakby od jakiej wysokości zaczyna się ta granica wiecznego śniegu. I teraz tak, spójrzmy na nasze bieguny. Wiadomo, że tam granica wiecznego śniegu praktycznie nie zależy od wysokości, tylko ona tam po prostu jest nieznacznie od wysokości, tylko po prostu tam jest tak zimno, tak małe promienie słoneczne, że tam po prostu ten lodowiec sobie jest. Ale tak, zbliżając się ku równikowi, robi się coraz cieplej i ta granica tak jakby nam coraz, tak jakby nam wzrasta. I teraz tak, nad równikiem jest ona położona na wysokości około 4400 metrów nad poziomem morza, czy 4900 metrów nad poziomem morza z powodu wysokich opadów, tak? Czyli tam są wysokie opady. Zaś na zwrotnikach ta wartość jest najwyższa, ponieważ tam tych opadów praktycznie nie ma. No, ma to też związek właśnie z wysokimi wartościami temperatury. No i tym brakiem. No i zbliżamy się do biegunów, to wiadomo, klimat się zaziębia, tak? I wysokość ta obniża się, osiągając poziom morza. Ok, lecimy dalej. Co by Wam tu teraz powiedzieć? Powiedzieliśmy sobie o granicy wiecznego śniegu. Ok, przejdźmy do budowy naszego lodowca górskiego, tak? Bo wiadomo, lądolód znajduje się na płaskich powierzchniach, często pokrywające bardzo duże obszary, czyli na przykład obszar kraju. <clears throat> Za to lodowiec górski znajduje się w górach, ale wiadomo, nie na tych stromych zboczach, tylko musi on powstać, w sensie po tych zboczach on spływa, ale musi mieć on swoje miejsce, gdzie powstanie. Dlatego też kiedyś było pytanie na maturze, dlaczego w naszych Tatrach nie ma, chociaż jest ta granica wiecznego śniegu, tak jakby Tatry przekraczają, ale dlaczego nie ma tam właśnie tego lodowca górskiego? Otóż dlatego, że tak jakby zbocza naszych gór tatrzańskich są zbyt strome i ten lodowiec nie ma gdzie powstać. Ale już Wam mówię, to jest bardzo proste. Po pierwsze, musi być miejsce, gdzie ten lodowiec powstaje. Może <clears throat> tutaj nie widzicie zbyt dokładnie.
O, jest coś takiego jak pole firnowe. I to pole firnowe, kochani, to jest obszar położony powyżej granicy wiecznego śniegu, na którym śnieg przemienia się stopniowo w lód lodowcowy, tak? Czyli napada trochę śniegu, który nie zdąży stopnieć, na niego napada jeszcze jedna warstwa śniegu, jeszcze, jeszcze i powstaje takie pole firnowe. Dalej, w końcu na przykład z tego pola firnowego ten lodowiec znajdzie tak jakby ujście. I to tutaj, ten taki jęzor długi, który tutaj wychodzi tak jakby z tego pola firnowego, nazwany jest jęzorem lodowcowym. No i co tu można Wam jeszcze powiedzieć? Jest coś takiego jak czoło lądolodu, tak? Czyli tutaj ta przednia część, która jest początkiem tego jęzora, tak jakby. No i co jeszcze? No i to mniej więcej na tyle. Po prostu musicie wiedzieć cyrk lodowca, jęzor lodowcowy. Okej. No i ruch lodowca. Dlaczego? To jest spowodowane między innymi, kochani, siłą grawitacji oraz ciśnieniem, które wywierane jest to ciśnienie przez stale narastające masy śniegu. I teraz, kochani, trzy pojęcia. Jest takie pojęcie jak transgresja, jest pojęcie stagnacji i regresji. Teraz, kochani, co to są za pojęcia? Pierwsze, transgresja, czyli wydłużenie się, kurczę, już Wam mówię. To są procesy, którym ulega lodowiec. Co to znaczy, że lodowiec ulega transgresji? Czyli wydłużeniu się, gdy dostawa lodu przewyższa topnienie, tak? Czyli więcej napada niż stopnieje. Dalej, jest takie coś jak stagnacja, czyli dostawa lodu jest równa topnieniu, tak? Czyli tyle napada, ile stopnieje. I ostatnie to jest regresja, czyli więcej stopnieje niż napada, czyli jest to tak zwane cofanie się <clears throat> lodowca. I okej. I nasza ostatnia rzecz to są tutaj te dziwne kształty. Są to rodzaje lodowców. Lodowce występują w górach i mają mniejszą powierzchnię od lądolodów. Tak, lodowiec to jest co innego niż lądolód. I lodowce właśnie występują w górach, mają mniejszą powierzchnię, które zajmują ogromne od sorki lądolodów, które zajmują tam te powierzchnie znacznie większe. I dzielimy na typ lodowca górskiego. Dzielimy na 5 rodzajów. I teraz tak, wyobraźcie sobie, żeby wam jakoś ułatwić. To jest ten cyrk lodowca, czyli tam, gdzie powstaje. Naokoło niego Dziwnie to wygląda. Naokoło niego występują góry, tak? Czyli tu jest góra, tu jest góra i tu jest góra. I to jest ten jęzor lodowcowy, tak? Czyli tutaj napadał nam śnieg, tu napadał śnieg i on pod właśnie tym wpływem grawitacji, pod wpływem ciśnienia, on udaje się w tak jakby najbliższą dziurę, tak? Czyli musi mieć gdzieś ujście. I to jest właśnie typ lodowca zwany alpejskim i on występuje w Alpach, czyli ma jeden cyrk lodowcowy i <clears throat> ma jeden jęzor lodowcowy. Dalej, powiedzmy sobie ten tutaj. To jest tak zwany himalajski, czyli powstaje z połączenia kilku mniejszych lodowców mających własne pola firnowe, tak? Czyli tutaj jest jedno pole firnowe, tutaj jest jedno pole firnowe i to jest połączenie kilku właśnie takich lodowców, tak? Które łączą się potem w jeden wspólny jęzor. Ok, lecimy dalej. Powiedzmy sobie to tutaj, to jest tak zwany piedmontowy, czyli podgórski. I o co tu chodzi? On powstaje na przedgórzu gór w wyniku połączenia kilku jęzorów lodowcowych wypływających z jakichś tam odrębnych pól firnowych, tak? Czyli wyobraźcie sobie, że tutaj są góry wszędzie, tak? No i z tych tutaj gór wypływają takie jęzory, które łączą się w takie jedno wielkie tutaj, w jeden wielki tak jakby łączący się ze sobą jęzor. Ok, dalej. I te tutaj są bardzo do siebie podobne. To może ten tutaj. To jest, moi kochani, samo pole firnowe, tak? Czyli ma niewielką powierzchnię i wypełnia pola firnowe bez wypływających jęzorów lodowcowych. Tak? I ten jest zwany cyrkowym po prostu, bo to jest po prostu tylko pole firnowe, czyli ten tak zwany nasz cyrk lodowcowy. Ok, lecimy do ostatniego. To tutaj, kochani, to jest tak zwany lodowiec fieldowy, tak? Czyli ma kształt czapy lodowcowej, z której wypływają krótkie jęzory lodowcowe. Tak, i tutaj dookoła też będą wszędzie góry. Dobra, okej. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka o lodowcach.